Witam wszystkich w 21. części Let's Play Oblivion. Przypominam, że ostatnio znaleźliśmy wrota do otchłani i chcemy im pomóc, ale musimy znaleźć niejakiego Aminusa, więc to sobie zostawimy na później, a weźmiemy sobie teraz zadanie od naszej gildii.
Aminus can answer any.
Kazał mi dostarczyć broń członkom gildii wojowników przebywającej w porzuconej kopalni. Czyli tam się udamy. Mam nadzieję, że nie będzie za trudno i sobie poradzimy. A tym całym Aminusem zajmiemy się później, jak starczy nam czasu. Mam nadzieję, że on nie będzie tam po drugiej stronie, tylko będzie gdzieś w mieście. No. No już do kopalni chyba niedaleko. Ta kopalnia blisko jest, to dobrze. Jestem ciekaw, czy będziemy z kimś walczyć. Oj. Tutaj, tutaj, tutaj. Dobra, znaleźli. Uuu. Co to jest? Jeszcze z tym chyba nie walczyliśmy. Standardowy save. O fuck. Jeszcze ma łuk. U dwóch jest. O, goblin. Pada szybko, dobrze. Masz coś ciekawego? Żelazne... O, wytrychy tak. Wytrychy w każdej ilości. Tu już kolejny jest, spoko. Dobra. Co to? To jest coś warte? Nie. No już nie miał wytrychów, szkoda. Okej, tutaj chyba mamy wejść. Więc... fuck. Więc włazimy. Ciekawe, te gobliny napadły na naszych ludzi, czy nie? Czy one sobie tak po prostu tutaj stały? Nie, tutaj już są nasi, spoko. Uff, ile tunelów. No, też ork, zarąbiście. Widzę, że w tej gildii sporo orków jest, spoko.
Good that you made it. You should talk to Riena.
Ona to jest tak, dobra.
You must be the reinforcement from the guild. Good. I hope...
Gobliny.
Horrible creatures. And they've made this mine too... You've made it, and just in time. We've got trouble with goblins here.
Dobra.
I'll take the bow.
O.
A, czekajcie. Jaka ta broń jest? A to jest taka. Chyba taka. Nie, stalowy długi miecz pewnie, spoko.
Ah, you've got the weapons.
Oczywiście.
Excellent! A blade.
Miecz.
Fantastic. Let us take the...
Oczywiście.
I'm waiting.
A temu możemy... Zapiszemy sobie. Bo nam został tutaj jeszcze co? Młotek. O, stalowy młot bojowy, broń dwuręczna. Nie. To jemu możemy dać. Ta. Jemu możemy dać to.
You're the one with the weapons shipment, right? Good.
Oczywiście. A, już nie możemy dać, czyli było przypisane, szkoda.
A hammer. Excellent. Good for bashing in
Okej.
Okay.
Trochę członków gildii wojowników otrzymało ode mnie broń. Musimy się teraz pozbyć goblinów. Spoko. O, tutaj w jaskini są, spoko. O fuck, strasznie pędzą. Poczekajcie trochę, no fuck. No nie. O shit. Tak, a tego mi zostawili? Czy co? Uuu, shit, trochę ich sporo. Fuck. Uuu, jak ładnie zablokował. No shit, to nie wyszło. Fuck, no zdychaj wreszcie. Parszywcu. Dobra, wy ich tam pozabijajcie. Ja tak obstawię tyły i zobaczę, czy nie mają czegoś ciekawego. Na przykład wytrychów. Ale widzę, że... Uuu. No gdzie jesteś? Fuck. Dobra. No widzę, że tutaj jeszcze ich jest. Już wam pomagam, spoko. Dobra. Ogarnięte tutaj.
O tak, dobra, to jest spoko. To możemy sobie wziąć. Nie wiem, czy było mi to potrzebne, ale sobie weźmy. A właśnie, możemy to kopać? O, zarąbiście. To jest nawet cenne i lekkie, spoko. Nie, a, dobra. Już będę pamiętał, że kopalnia jest bardzo przydatna. A tutaj ziomki nie idziecie? No, tutaj jeszcze jakaś skrzynia jest, proszę bardzo. Chcemy to? To jest strasznie ciężkie. Nie, nie chcemy. Tutaj też nie, tutaj już jest zawalony, spoko. I kolejne srebro, dobra. Samorodki srebra. Ej. Dobra, i teraz z nią mamy pogadać o zadaniu, że nam się udało, czy nie. Bo teraz nie bardzo wiem. No, poczekajcie na chwilę. Okej, już wróciłem. Sobie przy okazji zasejwujemy. I teraz z kim mamy pogadać? Z nią?
We've got to clear out all these goblins. I'll let you know when we've got.
Aha, czyli jeszcze jest jakiś. Dobra. O, proszę, kolejne złoto, świetnie. Ale nie, wydawało mi się, że już wszystkich załatwiliśmy. Tutaj kolejny kuferek. I wytrych, świetnie. Wytrychy tutaj są bardzo przydatne, bo chyba nie możemy ich O, a tutaj mnie nie było. Nie, byłem. Nie możemy ich kupić. Oj, nie możemy ich kupić w byle sklepie. Dlatego są takie cenne. No, miksturka leczenia też nie pogardzę, spoko. U tutaj złota? Tak. Świetnie. O, już gdzieś walczą. No fuck, weszliśmy w jakiś zaułek, a oni gdzieś poszli, się zgubiliśmy. No fuck. Niedobrze. Gdzie jest tamta? Tak. I tutaj ta.
I tutaj już chyba wszyscy. Jeszcze sprawdźmy sobie te samorodki. A nie, je sprawdzaliśmy?
We've got to clear
No już wszyscy chyba. Co jest z wami? Fuck. A nie wszyscy, spoko. Spoko. O, oni zabili naszego, fuck. Niedobrze. Oj. Fuck. No zdychaj wreszcie. No jeszcze nie ma nic przy sobie, szkoda. Porzucona kopalnia została oczyszczona z goblinów. Muszę wrócić do Burz Gro. Po zapłatę, spoko. Ten ma coś przy sobie. A tam coś jest tutaj ciekawego? Na przykład... O właśnie, o skrzynię mi chodziło. O shit, sobie zasejwujmy. Fuck. Dobra. Weźmiemy. No, można powiedzieć, że się opłaciło, spoko. Tu jeszcze gdzieś dalej można iść. O, kolejna skrzynia. O, teraz to się w zupełności opłaciło. Dobra, i możemy wracać. Z nią chyba jeszcze możemy pogadać. Z tą całą szefową tej kopalni. Czy tam strażniczką, tak mi się wydaje. O, ona jest tutaj.
Well, they're all taken care of now. It's a damn shame about Elidor. He was a fine swordsman.
Dobra.
Good going.
No sorry, nie dał rady, trudno się mówi. Dobra, lecimy dalej. Ciekawe, czy jakby on przeżył, czy, no pewnie by powiedziała coś innego, ale... Czy to wpłynie na naszą nagrodę? A ty?
That was some good goblin back.
Niczego, tylko powiedz mi, tędy się wychodzi, dobra.
Not bad.
Już mogę chyba schować tą broń. Ten... Nie, no fuck. Zaułek znowu.
Pewnie tędy, tak? Ta, tędy, dobra. Tutaj już byliśmy. Już ograbiliśmy, dobra. Świetnie. No i się musimy podleczyć. Ej, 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 ej. A nie, dobra, już myślałem, że się znowu zgubiłem. Powiedzcie mi, że nie zrobiłem kółka. Nie wyjdziemy z tej pieruńskiej jaskini. No nie. Którędy tu się wychodziło? No co to ma być? A nie, dobra. O, już się przestraszyłem, że się naprawdę zgubiłem. I byśmy mieli spory problem. A nie, bo oni tutaj stacjonowali, ale jeszcze tutaj nie O! Tutaj też może być coś fajnego. Więc sobie zasejwujemy. O, za pierwszym razem, świetnie. No proszę. I kolejny wytrych, bardzo dobrze. Są wytrychy bardzo przydatne. No i dobra, wracamy po nagrodę. Ok, sobie zasejwujemy. I wracamy po nagrodę. Ok. Ciekawe, co tam dostaniemy.
Let's hear it.
Teraz nie pamiętam, to było gdzieś tutaj. Teraz któryś budynek chyba po lewej, tak? Mapka mi pokazuje. A się mylę. O, tutaj, dobra. Ciężko tutaj na razie się połapać, ale się przyzwyczaję do tego miasta. No, z 200 sztuk złota, nie przesadzam. Grubo przesadzam. Gdzie jest ten cały szefunio? Ta siemano. Fuck. No już się kładzie spać. O, trochę dziwacznie wygląda bez zbroi. On w ogóle miał zbroję? Chyba miał.
Haven't you taken care of that weapons shipment yet? Those weapons won't deliver.
A przecież zaraz.
Move your...
Przecież to...
Ass, boot.
No.
Haven't you taken care? Well, you got the weapons there, but there were casualties after.
No właśnie.
Do better in the future or don't come to me for work. Here's your reward.
Oh shit.
Farewell.
Oh fuck. I lepiej, żebyśmy nikogo nie zabili. No fuck. Dobra, już nie będziemy to poprawiać. No nie śpij, tylko gadaj ze mną.
What? Nothing now, not at your rank. Go see Azan in Anvil. Maybe he's got something.
Awans.
You've done well so far. I hereby promote you to apprentice.
O, fajnie.
Good luck.
Spoko.
Good day. Go ahead, please.
Ale nic nie wyskoczyło. Dobra, wrota otchłani.
The guards don't do something about the Oblivion Gate soon, I'm leaving town.
Dobra, już nie bądź taki dobra.
Go hurt.
Bojący, a możemy się od nich czegoś nauczyć?
What?
Fuck.
Go hurt.
Niestety chyba nie. O, gildia wojowników, uczeń, bardzo dobrze, mnie to cieszy. Ale się przekimamy przy okazji. Ciekawe, czy zrobiliśmy już poziom. Śpi za 4. Sobie odpoczniemy. No niestety nie zrobiliśmy, trudno.
What can I do?
A nie, ty możesz, jesteś kurde kowalem, szkoda.
I can fix whatever you break.
Szkoda!
Be seeing you.
Wielka szkoda. Ten szefunio nasz, ten ork cały, wspominał, że możemy coś, jak chcemy zadanie z gildii, poszukać w mieście Anvil. Tego całego szefa. Gdzie jest to? Anvil. Bruma. No fuck. Kwecz. Jest Anvil. Ale nie, na razie nie. Znajdźmy tego całego... Nie. Się patrol. Muszę zwrócić do nich. Udajmy się pewnie do zamku.
Nie. Podejrzewam, że tego odpowiedniego człowieka, z którym będziemy pogadać i zaproponować mu swoją pomoc, znajdziemy w zamku. Tak mi się przynajmniej wydaje. Kurde, nie pamiętam, jak on się zwał. Ale się pewnie dowiemy na miejscu. A w ogóle my tu jeszcze chyba nie byliśmy.
Good morning.
Ani razu.
Yes?
Sobie zapiszmy.
What do you want?
Czego chcę.
If the guards...
Fuck.
Goodbye.
To jest cały hrabia.
Please, although I'm concerned with a...
O shit.
Hi there. We're here to help. If the guards don't do something...
No wy jesteście strażnikami.
Take
Oni ciągle powtarzają to samo. I to mnie trochę martwi. Czyli co, on by niby przeszedł na drugą stronę? Nie chce mi się wierzyć. No i patrzcie. No spróbujmy.
I'd advise you to keep your distance from that accursed...
O. Świetnie. Szybko zasejwujmy i pogadamy z nim i mu pomożemy.
I'd advise... Haven't you heard about these gates to Oblivion? Open...
Wiem.
Well, then you know what they're capable of producing. Although nothing is... About 2 days ago, Count Indarys' son, Farwil, entered the Oblivion Gate with 6. The Count fears the worst.
Aha.
At the eve...
Dobra.
New to the night...
Co?
It's tolerate. Most of it. It's all...
O fuck. Co my tutaj za zadania nabraliśmy w ogóle? Aha.
Trash. Be glad to answer.
Spoko, jeszcze coś możemy pogadać?
Far.
Dobra. Już mi tu znowu telefon dzwoni, ale myślę, że to jest dobry moment zakończyć ten odcinek. I chyba udamy się do tej całej otchłani. Przejdziemy przez te wrota znowu. I zobaczymy, co się tam dzieje. Mam nadzieję, że się podobało, więc komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. To cześć.